Witamy Państwa serdecznie na jednym z piękniejszych tarnobrzeskich rodzinnych ogrodów działkowych. Dziś kolejny raz spotykamy się na szlaku 48 konkretów na 48 miesięcy nowej kadencji. Wspieranie działalności rodzinnych ogródków działkowych zrzeszonych w Polskim Związku Działkowców to 27. konkret. Od wielu lat samorząd tarnobrzeski stara się wspierać potrzeby funkcjonujących na terenie miasta 8 rodzinnych ogrodów działkowych. Myślę, że nie ma nic piękniejszego niż połączenie pasji związanej z wypoczynkiem na świeżym powietrzu oraz dbania o te piękne kilka metrów, na których coś miłego może wyrosnąć. A zatem, drodzy Państwo, chcemy rokrocznie w dalszym ciągu w większym wymiarze finansowym niż to miało miejsce do tej pory wspierać Polski Związek Działkowców i wszystkie 8 rodzinnych ogrodów działkowych funkcjonujących na terenie naszego miasta.
No ja chciałbym panu prezydentowi serdecznie podziękować za to wszystko, co robił przez ostatnie 4 lata dla naszych ogrodów. Szczególnie chodzi tutaj o dotacje, które otrzymujemy rokrocznie, a ta dotacja, chciałem powiedzieć, rokrocznie jest troszeczkę powiększana i liczymy na to, że jeżeli nasz prezydent zostanie dalej naszym, a takim będzie, podniesie jeszcze tą stawkę. Niezależnie od tego należy też podziękować za inne sprawy, na przykład za jednorazowe pokrycie kosztu wywozu śmieci na wiosnę, za odkomarzenie ogrodów, za organizowanie konkursów na najładniejszą działkę, za organizowanie konkursów na najładniejszy ogród, na które są przeznaczane pewne kwoty pieniężne i puchary. Ja może dwa słowa tylko powiem na temat ogólnie naszych ogrodów miasta Tarnobrzega. Może nie wszyscy wiedzą, że tarnobrzeskie ogrody działkowe zajmują 108,5 hektara ziemi. Jest to 2924 działki. Mnożąc to razy jako działkowiczów do tego, jest to olbrzymia armia ludzi na naszych rodzinnych ogrodach działkowych.
Jeśli chodzi o współpracę z panem prezydentem miasta Tarnobrzega, Powiem tak, że działam też na szczeblu wojewódzkim, czasami udaje mi się być w Warszawie. W związku z powyższym, gdy się my chwalimy tym, co my w Tarnobrzegu osiągaliśmy współpracą z Radą Miasta, z panem prezydentem, to ci z Rzeszowa, z województwa, prawda, i innych ościennych województw pytają się, jak wy to robicie? Jest to po prostu nasz prezydent, nasze ogrody i po prostu nam wszyscy zazdroszczą, jak my to robimy. A my po prostu nic nie robimy, po prostu sobie żyjemy w zgodzie z panem prezydentem i wszystko się nam udaje. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zatem 27. konkret za nami. W dalszym ciągu wspierać będziemy rodzinne ogrody działkowe skupione wokół Polskiego Związku Działkowców, a jutro przeniesiemy się na mniejsze ogrody w postaci ogródków jordanowskich, o których będziemy chcieli porozmawiać w dniu jutrzejszym. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.